Rafał Król, expeditions kropka p l. Dzisiaj witam Was w krainie najcieplejszych materacy do spania na świecie. Chodzi o Thermarest NeoAir XTherm, ale tak naprawdę chodzi o neoair XTherm N X T, czyli Next, czyli najnowszy. Ale żeby pokazać najnowszy, trzeba pokazać ten starszy i opowiedzieć trochę więcej. No więc materac, który nazywa się neoair XTherm, został wymyślony jakieś dziesięć lat temu i wtedy, przez te dziesięć lat właściwie, nie od wtedy, tylko od wtedy, był to najcieplejszy, jest to najcieplejszy materac ekspedycyjny na świecie. Znaczy, są materace być może cieplejsze, ale to są materace kempingowe, które ważą kilo, kilka kilo. Nie ma sensu ich nosić, bo są zbyt wielkie i zbyt ciężkie. Jedynym materacem, który można było sensownie nosić na ekspedycje w, w góry zimą, na ekspedycje polarne czy, czy wyprawy wysokogórskie, jest materac neoair XTherm. I mój materac, którego ja używam przez ostatnie dziesięć lat, to jest, to jest ten materac. Miał jeden, jeden wypadek, miał małą dziurkę, którą ja zakleiłem i ma on klasyczny zawór termarestowy, który jest od kilkudziesięciu lat produkowany. Mianowicie zawór taki, że otwieramy, kiedy go otworzymy, możemy przy jego pomocy napompować ten materac. I teraz stary neoair ważył czterysta dziewięćdziesiąt gram i miał izolację na poziomie R Value pięć przecinek siedem. Jak to mógł osiągnąć, już, już Wam opowiadam. Więc ten materac ma w środku dwie warstwy specjalnej folii. Takiej, że część tej folii odbija zimne powietrze od gruntu do gruntu, a ciepłe od ciała do ciała. Jak to pokazać na, na schemacie? No, ja się dzisiaj przygotowałem, wygląda to, wygląda to tak. To znaczy mamy Mamy taką skomplikowaną e, strukturę w środku. Tu, gdzie to ciemniejsze, to mamy spód, więc tutaj jest materac, materac jest trochę grubszy, żeby go nie przebić. I w środku mamy bardzo misterną e, konstrukcję e, złożoną z trójkątów, które odbijają ciepłe powietrze do góry, do ciała, a zimne e, od ziemi do ziemi. Dzięki temu osiągnęliśmy niezwykle, niezwykły R value. R value. Co to jest R value? R value jest to współczynnik utraty ciepła materacy. Schemat wygląda tak. R value jeden nie są to ciepłe materace, od jeden do dwa to są materace letnie. Kiedy śpimy sobie w nocy w lecie jest tam plus osiemnaście, plus dwadzieścia, plus piętnaście, to jest w porządku. Trzysezonowe materace, takie lato, wiosna, jesień, mają między R value między dwa a cztery. Bardzo popularny y, materac Thermarest NeoAir XLight, taki żółty. On ma mm, R value trzy siedem i przy tym trzy siedem spokojnie do, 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 do zera Celsjusza, czy tam do minus dwóch, minus trzech stopni na małe przymrozki można spać. Wszystko poniżej R value cztery, cztery do, do pięciu czy do sześciu, to już są materace, materace zimowe. I teraz wyobraźcie sobie, że ten stary mój NeoAir X, XTherm, on miał value, R value pięć przecinek siedem, ważył czterysta dziewięćdziesiąt gram i miał grubości sześć przecinek cztery centymetra. Yy, mieści się to do tego woreczka. Tym workiem możemy go pompować. Yy, tutaj jest taki, taki fifelek, który zakładamy, zakładamy na ten zawór i można, można go pompować. Yy, co jest ważne w materacach NeoAir XTherm, że nie można ich, nie można ich pompować z płuca. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wdmuchujemy wilgoć do tej bardzo skomplikowanej struktury i ta wilgoć tam zostanie. Dlatego te materace trzeba pompować workiem. No i w roku dwa tysiące dwudziestym drugim firma Thermarest kończy pięćdziesiąt lat i cały czas robi najcieplejsze materace na świecie, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, tada, robi, wprowadza na rynek materace jeszcze cieplejsze, które mają poprawione, uwaga, wszystkie parametry, nie jakieś kosztem jakichś, czyli materac nie jest cieplejszy, ale jest dużo cięższy.
Wręcz przeciwnie, ma poprawione wszystkie parametry. Nowy Thermarest XTherm, XTherm N X T Next. On jest lżejszy, grubszy, a więc wygodniejszy, cieplejszy i ma większe R value. A do tego ma nowy zawór WingLock. Ten zawór klasyczny, on miał swoje wady, to znaczy kiedy dmuchaliśmy go przy pomocy worka albo nie daj Boże z płuca, no to było w porządku, ale gdy tylko odstawialiśmy usta, powietrze szło w drugą stronę. To był prosty zawór, to nie był zawór zwrotny. Kiedy go od, odkręcę, natychmiast zacznie uciekać, uciekać powietrze. Yy. Stary XTherm miał też dwie strony. Tą bardziej srebrną do spania i tą taką trochę grubszą, która służyła do tego, żeby go położyć na ziemi. Ale to nie było strasznie grube. Trzeba trochę było uważać, żeby, żeby go nie przebić. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wjeżdża nam na rynek nowy materac i nim się właśnie zajmiemy. To jest chyba najdłuższy wstęp, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Więc nowy, czy może tak, jeszcze raz, stary materac był najcieplejszy zimowy, jaki był w ogóle na rynku i miał R value na poziomie pięć przecinek siedem. Śpiąc na, na lodzie na minus trzydziestu stopniach było w nim naprawdę bardzo ciepło. A ten nowy ma R value nie pięć przecinek siedem, tylko aż siedem przecinek trzy. To jest po prostu rozpusta. To jest po prostu rozpusta. I teraz pokazuję nowy materac. Jego konstrukcja jest taka sama, ale jest kilka rzeczy poprawionych. Przede wszystkim spód jest z dużo grubszej tkaniny. Ta tkanina, yy, ta tkanina do spania ma dużo większą gęstość, bo ma aż siedemdziesiąt denierów, czyli jest tak gruba, że raczej na pewno jej nie przebijemy. Dla porównania większość podłóg w namiotach ma w tej chwili denier, ma gęstość podłogi D czterdzieści lub D sześćdziesiąt, to jest aż D siedemdziesiąt. Im więcej D, tym większa gęstość i mniejsza podatność na przebijanie. Więc jeżeli podłoga namiotu ma D czterdzieści czy D sześćdziesiąt, a ten materac ma D siedemdziesiąt, to jest naprawdę dobrze. W rozmiarze R regular on ma wysokość stu osiemdziesięciu trzech centymetrów, szerokość pięćdziesiąt jeden centymetrów, ale uwaga, grubość. On jest grubszy niż ten poprzedni. On ma aż siedem przecinek sześć centymetra grubości, a stary miał tylko, już się nim ratuję, miał sześć przecinek cztery. Więc naprawdę różnica grubości jest zauważalna, istotna i ona wpływa na, na, na komfort całości. Ale co ten materac ma jeszcze? On ma, e, ma taką technologię, która się nazywa Triangular Core Matrix. To znaczy, że on, mimo że jest lżejszy, to ma poprawioną sztywność, żeby się, żeby się nie składał. On jest po prostu, możemy go złapać jedną ręką, on jest sztywny, on nam się nie łamie, nic się z nim nie dzieje. Kolejna rzecz, zawór WingLock. Nie wiem, czy żeście już ten zawór widzieli, ale to jest tak. Zawór jest okrągły, ale do tego ma jeszcze skrzydełka. Co te skrzydełka dają? Te skrzydełka, znaczy w ogóle sam zawór co daje? W porównaniu z zaworem klasycznym możemy ten materac trzy razy szybciej napompować i trzy razy szybciej z niego wypuścić powietrze. Jeżeli odkręcimy go, nic nie słychać, nic się nie dzieje. Możemy go dopompować i nic nie wylatuje. To jest zawór zwrotny. Ale jeżeli chcielibyśmy z niego wypuścić powietrze, wystarczy, że przekręcimy to skrzydełko. Teraz tak, co jest fantastyczne. Robimy to przez jedno przekręcenie zaworu. Robimy to jedną ręką i da się to zrobić w rękawiczce. Zawór zwrotny nie wylatuje nam wpompowane powietrze. Mamy motylek, czyli te skrzydełka wing, do szybkiego opróżnienia tego materaca. I dzięki temu możemy ten materac skutecznie pompować bez strat i bardzo szybko spuścić powietrze, ale również kiedy śpimy i po prostu chcemy trochę upuścić powietrza, to otwieramy leżąc i możemy sobie troszeczkę upuścić wtedy tyle, ile chcemy i możemy spać wygodnie dalej. siedem przecinek sześć centymetra grubości to już jest właściwie wygoda łóżka wodnego. Zwróćcie uwagę, że osoby, które śpią na boku, biodrem wygniatają materac i tam mogą marznąć, jeżeli jest bardzo zimno. Ten materac jest tak gruby, że nawet osoby z wydatnymi biodrami albo, uwaga, bardzo ważne, dziewczyny, które mają dużo bardziej okrągłe biodra niż mężczyźni, one też nie będą marzły, ponieważ ten materac jest taki gruby, że bez problemu jego izolacji wystarczy nawet zimą, czyli od spodu. Nylon siedemdziesiąt D, a tutaj nylon ripstop, czyli w kratkę nylon trzydzieści D. Zawór WingLock i co ciekawe, ten materac jest dostępny w trzech rozmiarach. R regular jest na metr osiemdziesiąt trzy, szerokość pięćdziesiąt jeden centymetrów. L large jest jeszcze większy i szerszy, a S K jest mniejsza, krótsza, chyba troszeczkę węższa, idealna właśnie dla bardzo drobnych osób, dla, dla dziewczyn. Teraz neoair XTherm N X T Next. Co otrzymujemy w pakiecie? W pakiecie otrzymujemy materac, worek, który jest gruby i fajny do przenoszenia tego materaca. Otrzymujemy do tego worek do pompowania. To jest bardzo, to jest bardzo fajne, bo mamy duży worek, gdzie łapiemy powietrze i przy pomocy tego zaworka, który montujemy na WingLock, no pokaż się zaworku, taki mamy zaworek do... Możemy go bez problemu podłączyć i dopompować. Ale możemy to zrobić, że zamontujemy, chwyciło i teraz można lekko sobie ten worek złapać trochę powietrza i pompować. Bardzo proste, dużo szybciej ten materac się pompuje niż, niż stary. W pakiecie materac, worek podróżny, worek do pompowania i bardzo ważne, reparatura. Zestaw, zestaw naprawczy z instrukcją i z różnymi łatami do różnych dziur. Ja swój stary neoair XTherm przebiłem raz, przekleiłem jedną łatę i ta łata przez wiele lat się trzymała. Proszę Państwa, neoair XTherm N X T, następna generacja. Thermarest rozpoczyna drugie pięćdziesięciolecie istnienia z przytupem, z nowym materacem, który naprawdę miażdży. Super wygodny, super ciepły, lekki, kompaktowy i bardzo wygodny w użyciu. Jeżeli wędrujecie zimą, jeżeli śpicie w terenie, jeżeli potrzebujecie materaca, który który Was będzie świetnie izolował, to ten jest najlepszy i najcieplejszy na rynku. I na pewno ma najlepszą relację termiki do wagi własnej. Sam materac waży tylko czterysta pięćdziesiąt pięć gram. W instrukcji na stronie internetowej dystrybutorów czy sklepów przeczytacie, że on waży czterysta trzydzieści dziewięć, ale ja wszystko ważę osobiście, więc ten materac waży czterysta pięćdziesiąt pięć gram, a z zestawem naprawczym, z workiem do pompowania i w worku waży pięćset trzydzieści gram. Pół kilo, niewielkie opakowanie i ogromny, ogromny komfort spania. Materac sam zwinięty wygląda tak, ponieważ jego się zwija na, na trzy. Spuszczamy z niego powietrze, tutaj widać, yy, widać takie pomarszczenia. Pakujemy go to do środka, to do środka i zwijamy cały rulon. Czyli samo zapakowanie jest bardzo, bardzo kompaktowe. Zajmuje to mniej więcej tyle objętości, co litrowa butelka z wodą. Mm. Lepsze, nowsze, doskonalsze, bardziej odporne na przebicia, niezwykle przemyślany produkt. NeoAir XTherm N X T. Proszę Państwa, mistrzostwo świata. Wielkie wejście z przytupem marki Thermarest w drugie pięćdziesięciolecie istnienia. A dodam na sam koniec, że będzie jeszcze jeden nowy materac, też N X T, to będzie neoair XLight, ten żółty. Czekam na niego z utęsknieniem, żeby Wam o nim też opowiedzieć, bo tam to dopiero będą zmiany i nowości. Serdecznie pozdrawiam. Rafał Król, expeditions kropka p l.